Witam wszystkich, tu macmichael77. Dziś wraz z GoldSEVEN w drugim odcinku Starcia Teorii przyjrzymy się zamiarom najbardziej tajemniczej postaci z gier Half-Life. Mowa tu oczywiście o G-Manie. Zapraszam. Wielu z nas, grając w Half-Life, wielokrotnie spotkało się z tą postacią, jednak skutecznie ukrywa swoją tożsamość. Gracze Valve podzielili się na dwa obozy. Ci, którzy uważają, że jest ziemianinem, oraz ci, którzy uważają, że jest wysłannikiem kombinatu. Osobiście uważam, że pochodzi on z planety xen. A jak ty uważasz?
Nie da się zaprzeczyć, że G-Man jest dość dziwną postacią. Niemniej jednak jest tylko człowiekiem. Uważa się, że G-Man jest skrótem od Government Man, czyli można wnioskować, że jest człowiekiem z rządu, który został wysłany do Black Mesa, by nadzorować działania naukowców.
Ale także może być członkiem kombinatu, a przez to miałby dostęp do planów czy projektów prowadzonych w Black Mesie.
Cóż, być może jednak jest to dosyć mało prawdopodobne, ponieważ jest wspomniane, że pracownicy G-Mana mają pod kontrolą AGCU, czyli organizację zbrojną, która ma za zadanie odeprzeć atak kombinatu, a raczej nikt nie atakuje własnych jednostek.
Tak, racja. Przyszła mi na myśl pewna teoria. G-Man jest rasy kombinatu, jednak przez pewne okoliczności odwrócił się od nich i zaczął działać z ludźmi. Wrócił się w czasie, by pomóc Gordonowi Freemanowi oraz zapobiec upadkowi Ziemi. Niestety jednak nie cofnął się na tyle szybko, by zapobiec rezonansowi kaskadowemu.
Pewnie mógłby. Albo i nie. Otóż cofanie się w czasie można podzielić na dwa sposoby. Po pierwsze, rozłamy wszechświatów. W tym przypadku są tworzone dwa wszechświaty. Jeden jest normalny, który trwałby, gdybyśmy nie wrócili się w czasie, oraz drugi, ze zmianami, które my zrobiliśmy. Wtedy wracając do przyszłości, tak naprawdę idziemy w przyszłość wszechświata, który został odnogą normalnego wszechświata. Jest to bardzo dobrze rozrysowane w filmie Powrót do przyszłości.
I'm sorry, boy. The lab is an awful, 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 awful mess. Attaboy. Obviously, the time continuum has been disrupted, creating this new temporal event sequence resulting in this alternate reality.
English, Doc.
Here, here, here. Let me illustrate. Imagine that this line represents time. Here's the present, 1985, the future, and the past. Prior to this point in time, somewhere in the past, the timeline skewed into this tangent, creating an alternate 1985. Alternate to you, me, and Einstein, but reality for everyone else.
Wiem, o co ci chodzi. Jest jeszcze drugi sposób, gdzie wszechświat przez jedno cofnięcie do przyszłości jest zapętlony w nieskończoność. To jest nieco bardziej skomplikowana kwestia. Otóż wyobraźmy sobie taką sytuację. Jesteśmy asystentem sędziwego naukowca. W pewnym momencie nasz profesor umiera, jednak udało mu się skończyć maszynę. Przenosimy się w przeszłość. Jednak nie mamy planu wehikułu, aby znów się przenieść do przyszłości. Więc idziemy na studia, jesteśmy profesorami nauk fizycznych. Zaczynamy pracę nad maszyną. Zatrudniamy jakiegoś młodego asystenta, praca we warsztacie wre. Jednak umieramy na skutek chorób popromiennych.
Dalej nasz asystent wybiera się w przeszłość, zdobywa stypendium i tak dalej. I tu rodzi się pytanie, czy profesor i asystent to ta sama osoba? No ale wracając do sprawy G-Mana, nie może wrócić do wydarzeń sprzed wybuchu, ponieważ gdyby było to zapętlone, no to wybuchu nigdy by nie doszło oraz kombinat nie dowiedziałby się o istnieniu Ziemi. A nie dość, że wspomina o długiej obserwacji Gordona, to jeszcze przejechał kolejką obok nas.
To prawda, ale ciekawą kwestią jest technologia, którą G-Man potrafi się posługiwać. Chociażby w dodatku Opposing Force, gdzie na przemian pomaga i przeszkadza Adrianowi Shepardowi. Ma ogromną kontrolę nad środkiem badawczym Black Mesa. Może chociażby zdalnie odpalić głowice nuklearne.
Zbyt wiele wiemy o tajnych eksperymentach Stanów Zjednoczonych oraz ich tajności. Chociażby jeden z najbardziej kontrowersyjnych, zwany MK Ultra. Jednak historia tego projektu jest zbyt długa, żeby mówić o nim w jednym odcinku.
Tak, Stany Zjednoczone stanowczo za dużo ukrywają. Wracając do G-Mana. Być może jest on człowiekiem z rządu, który został wysłany do Black Mesy. Być może ta hibernacja jest skutkiem projektu MK Ultra. Podanie LSD przecież skutkuje halucynacjami, są połączone z urazami z wydarzeń z pierwszej części. Daje efekt nawiedzenia umysłu Freemana przez bohatera dzisiejszego odcinka. Ale co jest w tym najdziwniejsze? Więc Valve do tej pory wydało 24 gry, a jego logo jest prostokątne, czyli ma 4 kąty 24 plus 4 równa się 12. Firma została założona w 1996 roku, czyli 4 lata przed rokiem 2000. 12 plus 4 równa się 3. Half-Life 3 potwierdzony. A wy, co myślicie o tej teorii? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i nie zapomnijcie pozostawić łapki w górę pod tym filmem. Zapraszam serdecznie na kanał mojego dzisiejszego gościa, na którym możecie znaleźć let's playe oraz wiele innych ciekawych materiałów. Do zobaczenia!